I mamy tęczę. Powiem, jaki dzień jest dzisiaj. dziesiątego sierpnia mamy. I niby ma, ma deszcz padać. Grzmiało dwa razy, ale chyba nie będzie. Patrzcie jeszcze na tą tęczę. Przybliżam jeszcze. Piękna tęcza, nie? Natury. Pana Boga. Popatrzcie sobie. O. Jest tęcza kolorowa. Trzy kolory ma. No i teraz od, oddalę. Pokażę, tu jest ścieżka rowerowa. Tu troszeczkę wieje. A tu się nic nie dzieje. Pogodka. dziesiątego sierpnia. Czwarteczek. No i tyle. Jeszcze raz, raz tą, tą tęczę pokażę i zakończę ten film. I tu taka czarna chmura. Myślałem, że będzie, będzie grzmiać. Nie, nie będzie. Zapowiadałem w radiu, że nie będzie grzmiać. W radiu lokalnym. Radio Lublin. Mówi, że nie będzie padać, tylko zagrzmi. Dwa razy i koniec. Dziękuję za uwagę, do widzenia. Pozdrawiam wszystkich moich fanów. Na Chełm T V lokalna. Cała Polska. I na Chełm T V lokalna. W TikToku. Pozdrawiam. Oglądajcie mój TikTok. Na Chełm T V lokalna.